Niech będzie Jezus Chrystus.
Pochwalony.
Kochani, witamy Was bardzo serdecznie. Już nie w spotkanku ze Słowem Bożym, ale w takim rozważaniu Słowa Bożego z najbliższej niedzieli. Kochani, nie będziemy dawać Wam tutaj gotowej interpretacji, co dokładnie w niedzielę powie nam Pan Jezus w Słowie Bożym, ale chcemy Wam przybliżyć troszeczkę to Słowo, zwrócić uwagę na pewne elementy tego Słowa, żebyście mogli sami lepiej przeżyć liturgię Słowa, którą usłyszycie podczas niedzielnej Eucharystii, abyście już wchodząc do kościoła znali to Słowo, które padnie z ambony i żebyście mogli po prostu zwrócić uwagę na wiele różnych wątków. Postaramy się tutaj właśnie te wątki poruszyć.
Przychodząc do kogokolwiek w gościnę, często im bardziej jest to dla nas ważne wydarzenie, im bardziej szanujemy gospodarzy, chcemy się jakoś przygotować, więc zapraszamy Was do tego, żebyście wchodząc na Eucharystię niedzielną już byli przygotowani właśnie w Słowo Boże, żeby wcześniej przez Was mogło być spokojnie przeczytane, może też już rozważone i dlatego tutaj nasza obecność.
Tak jest. No więc przechodzimy. Będzie to Ewangelia według świętego Jana, rozdział 3, werset od 16 do 18. Dosyć krótka Ewangelia, krótki fragment.
Ale jeszcze wcześniej poprzedzamy oczywiście całą liturgię słowa, więc tutaj czytanie z Księgi Wyjścia, 34 rozdział, więc też podamy w opisie dokładny tam link.
Tak jest.
I również czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, 13 rozdział, też dopiszemy pod filmikiem dokładny adres.
Tak jest. Kiedy chcielibyśmy, warto właśnie spoglądać na Słowo Boże z niedzieli, zawsze w ten sposób, żeby znaleźć wspólny wątek, o co tam chodzi. Najczęściej będą ze sobą korespondowały pierwsze czytanie i Ewangelia. Natomiast w całej liturgii Słowa można dostrzec jedną taką myśl przewodnią. Mając w świadomości to, że jest to niedziela Trójcy Świętej, te czytania prawdopodobnie będą opowiadały właśnie o Trójcy Świętej, czyli o Bogu jedynym, o Synu, o Bogu Ojcu, Synu, Jezusie Chrystusie i o Duchu Świętym. I kiedy zobaczymy sobie właśnie na te trzy czytania, to możemy wyciągnąć jeden wątek, Tak dostrzegliśmy miłość, słuchajcie. Dlatego, że i w Księdze Wyjścia Mojżesz dzisiaj opowiada o Bogu miłosiernym, miłującym, kochającym, łagodnym. Później w drugim czytaniu też święty Paweł pisze, a Bóg miłości i pokoju będzie z wami. No i w Ewangelii Pan Jezus do Nikodema zwraca się, mówiąc o tym, że tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. To taki główny wątek, który właściwie opowiada o istocie Boga, czyli o Trójcy Świętej. Bo Bóg, który jest miłością.
Na temat Trójcy Świętej z jednej strony dużo można było powiedzieć, z drugiej strony też trudno o tym się mówi, bo Pan Bóg, jak zresztą jak popatrzymy na Pismo Święte, na historię zbawienia, tak stopniowo wprowadza swój lud wybrany, wprowadza nas do poznania właśnie tej relacyjności. Dzisiaj nam tutaj towarzyszy ikona Trójcy Świętej i tutaj w sposób szczególny ona też ma swój wymiar tej relacyjności, tej równości też tej Trójcy. Jeden nie jest ważniejszy od drugiego, ale oni wszyscy razem są też otwarci dalej wobec tego, kto na nią patrzy. Więc wobec nas. I to jest też, można powiedzieć, kwintesencja Trójcy, która jest miłością, ale nie taką hermetyczną, zamkniętą, bo można powiedzieć nieprawdziwą, ale tą prawdziwą, która otwiera się wobec innych. I tutaj chciałbym się też właśnie odnieść, że możemy chwalić Pana Boga, również właśnie dzisiejszy psalm, który będzie nam towarzyszył z Księgi Daniela, też nas do tego zaprasza, żeby wychwalać Pana Boga za tą Jego tajemnicę, ale z drugiej strony za tą też prostotę miłości, którą ma w sobie cały czas. I co więcej, tą troskę Jego wobec nas o nasze życie wieczne, bo dzisiaj w Ewangelii też to bardzo wymowne zdanie, tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I Słowo Boże do tego nas prowadzi nie tyle, żebyśmy mieli jakąś wiedzę. Podobnie jak to spotkanie Jezusa z Nikodemem nie polegało na to, żeby wymieniali się swoją wiedzą teologiczną, ale przede wszystkim to było zaproszenie do więzi, do relacji. Jezus spotkał się z Nikodemem, ale mówiąc też o sobie, mówił o swojej relacji z Bogiem Ojcem. A trudno sobie wyobrazić tego, gdyby nie było Ducha Świętego, nie było miłości. Dlatego w tym klimacie, w tym duchu jedności i miłości to słowo nas dzisiaj prowadzi.
Kolejnym wątkiem, jaki może nas zainteresować, to życie. To, że Bóg jest życiem, Bóg jest dawcą życia. I zwróćmy uwagę na to zdanie w Ewangelii, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I dzisiaj jest to też pewnie taki temat na topie gdzie powinniśmy mówić dużo o życiu i jego wartości wielkiej. W dobie aborcji, w dobie eutanazji tak bardzo rozprzestrzenionej, może warto na to zwrócić uwagę. Może przez ten fragment Ewangelii Pan Bóg chce do nas przemówić właśnie poprzez to, że jest dawcą życia, że jest tym, który z miłości zadbał o to, abyśmy mogli żyć wiecznie. I jeszcze jeden wątek. To też jeden wielki akt miłości, o którym opowiada ta Ewangelia, że dał Syna na świat nie po to, żeby świat potępił, czyli nie po to, żeby chodził przez 3 lata po tej ziemi i wszystkim wytykał to, co robią źle i jeszcze po prostu ich za to skazał na piekło, ale przyszedł na świat po to, żeby świat zbawić, żeby swoją śmiercią odkupić człowieka za jego grzechy. I to jest akt jego wielkiej miłości, czyli tym opowiada to o tym, czym jest Trójca Święta, czym jest Bóg. Po prostu.
No i też nie sposób ominąć ten wątek, że często kiedy mówimy o Trójcy, mówimy też o takich podstawowych funkcjach, że Bóg Ojciec jest Stworzycielem, Jezus Chrystus jest Odkupicielem, a Duch Święty jest Uświęcicielem. Więc kiedy oni razem właśnie współpracują z nami, to dają nam powiedzmy to wszystko, czego nam potrzeba. Żebyśmy zobaczyli, że nie tylko Bóg jako Ojciec jest dawcą życia, ale On cały czas to właśnie to życie nam podtrzymuje. My cały czas właśnie funkcjonujemy, działamy i to jest cały czas pewien proces. I w tym wszystkim Jezus też nie zmienia tego podejścia do nas. On cały czas jest w gotowości, żeby nam służyć i nas odkupia. To jest niesamowite. No a Duch Święty cały czas permanentnie daje nam tą szansę uświęcania się. Właśnie wracania na tory w kierunku Pana Boga z tą świadomością celu, którym jest niebo.
Tak jest. Zapraszamy w niedzielę do kościoła, aby się spotkać z Panem w chlebie eucharystycznym i żeby się spotkać z Panem właśnie w Słowie Bożym.
Chwała Ojcu i Duchowi Świętemu, teraz i zawsze.
I Synowi, jak była na początku, i na wieki wieków. Amen.
Amen.